Złom dobry przyjaciele, witam Was z rzeki Bobrówki 19 października. Jest to wtorek i jest z nami Wilo Przemek, który pozdrawia wszystkich jak zwykle.
Wszystkich.
I jest jego nowy magnes, dlatego tutaj dzisiaj zostanie nagrane, moi drodzy, jego dziewicze zamoczenie, czy może raczej nie będzie zamaczał?
Ciepnę.
Ciepnisz. Po śląsku ciepnę, to po polsku rzucę. Więc dobra, nagrywamy historyczny rzut twój, Przemek. To tak, żebyś...
Ciężki.
No, 2,7 kg. I pociągnięcie pierwsze, może coś będzie za pierwszym rzutem. Widzieliście ostatnio na filmiku, jak Przemek rozpakowywał paczkę z magnesem, to jest ten magnes właśnie. Oho! Czyżby już zaczął za siebie zarabiać? Dobrze wróży!
Coś tam jest więcej.
Historyczny rzut, moi drodzy, pierwszy rzut magnesu Przemka. Rurka.
Rurka taka.
Taka rurka, proszę bardzo. Ja też mam magnes, troszkę już <clears throat> przyrdzewiały i zużyty z zewnątrz, karoseria jego. Dobra. Rozpoczynamy przygodę, moi drodzy, w Bobrówce. Niewiele dnia zostało, więc łączymy się. Jeszcze jeden rzut może Przemek wykonaj, co? O! Niech lina namaka, jak mówią fachowcy. Zobaczymy, co tym razem. A jest siła w nim, co?
O, coś tak czuję, że jest.
Jest siła, nie? Jesteśmy w miejscu, gdzie byłem ostatnio. Przemek jest troszeczkę dalej, 2 metry może od tego miejsca. I tutaj Bobrówce. No jest.
Nie ma jak
Jest coś w ogóle? Pręcik.
kręci. Ale coś tam łapie.
Czyli do trzech razy sztuka, Przemek, bo to nowy magnes, dawaj trzeci rzut. Potem się już spauzuje. To samo miejsce ciągle rzucasz, Przemek, także nie wiem, czuję, że tam coś chyba jest. Czy coś będzie trzecim razem? Przemysław?
Chyba nic.
Chyba nic.
Jest tak ciężki, że jeszcze nie mogę go wyczuć.
Aha. No trzeci pusty.
Pusty.
Dobrze, moi drodzy, pauzujemy i łączymy się przy smakowitych kotletach i makaronach. A tymczasem czwarty rzut poszedł. Pauza. No ja wykonałem pierwszy rzut, moi drodzy, jest takie tutaj, oto. I tutaj jest pręcik z drugiej strony, pręcik z drugiej strony. Blaszka z tej strony, jakaś pijawka.
Także jest. A Przemek coś tam mówi, że nie da się wyciągnąć, jakaś blacha. Dobra, pauzujemy i tam idziemy na akcję. Pauza. Ja sobie magnes ściągnąłem przypadkiem za sobą, bo tam musiałem Przemkowi magnes odczepić, bo tam jest dalej szyna. Taka szyna w poprzek i Przemek ma tylko gumowce, nie mógł tam wejść. A tymczasem pręcik wyłowiony. A ja takie kółko. Kółko, moi drodzy. Tu jest gęsto, także nie będziemy się za każdym razem włączać, tylko jak będą jakieś poważne artefakty. Pauza, moi drodzy, pauza. Żeliwo chyba, takie grube. Moi drodzy, żeliwo. A u Przemka? U Przemka ściemka. <laughs> Coś tam.
Poza tym tą szyną, co nie dało się wyłowić, to nic.
To nic na razie. No. I tak sobie tutaj łowimy, moi drodzy. Tutaj jest baza. Liście już opadają. Jesień zapowiadają, a ja próbuję odzyskać to, co złowiłem. Oddaj magnesie. Oddaj. O, takie coś, moi drodzy. Prawdopodobnie żeliwo. Coś się mi już zapełnia. O, Przemek sobie brodzi. A ja w tym miejscu chyba zostanę, bo tu ostatnio byłem. Zanim się przeziębiłem. Ciągle jestem przeziębiony troszkę. Mam nadzieję, że się nie doprawię dzisiaj.
Jest i pręcik.
Jest i pręcik. To już drugi pręcik chyba, co?
Trzeci.
Trzeci. O. Na razie pręciki, bo wiesz, nowy magnes.
Nowy magnes, tak jest.
Chodź tu bliżej, do publiczności. No popatrz. Rzucasz i wyciągasz po prostu. Samuraj ten magnes, nie? Taki japońską miał nazwę, ale nie samuraj, tylko inną jakoś.
Sensei.
Sensei, no.
Sensei.
To ma sens ten sensei.
Ma sens.
Ma sens. Pauzujemy. Ja sobie wrzuciłem kolejny raz i jest blaszka taka.
Ty.
I dwa gwoździe. Co tam, Przemek? O! Szyna?
Nie. Ufa.
Przemek ma rwanie, że tak powiem. Poczekaj. Wstrzymaj się, poczekaj. Poczekaj, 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 poczekaj. Damy do bazy moje fanciory. Idziemy do Przemka zobaczyć, co on tam ma za rwanie. Co to masz, panie?
Jakaś skrzynia.
Skrzynia, ale pełna szlamu, nie?
No.
Wiesz co, ja bym ją zostawił tutaj. Czy chyba chcesz ją zabrać koniecznie?
Nie, ona będzie ważyć.
No, zostaw. Wiemy, gdzie jest.
No, nic ją nie weźmie.
Przyjdziemy sobie w odpowiednim czasie.
Piękne, piękne złomy są tutaj, moi drodzy. Przyjeżdżajcie do Cieszyna. Woda ciepła. Dzisiaj był ciepły dzień. Przemek ma znowu urwanie.
O.
Proszę bardzo. Pręt do czegoś? O!
O, do kanałów.
Coraz większe pręty wyciągasz, coraz grubsze.
Do otwierania kanału.
No. Piękne. No i popatrzcie, piękny sport. Jak to waszym zdaniem wygląda? Moim zdaniem lepiej niż ryby łapać, bo rybę się złapie albo i nie. Fakt, że rybę się zje, no ale złom się sprzeda i też można rybę kupić, nie? <laughs> Dobra, rzucam, pauza, moi drodzy. Przemek, uważaj, jesteś w ukrytej kamerze. Za nie, no, jak się to mówi? Za nie mówił, czy...
Lepiej się nie odzywać.
A lepiej się nie odzywać. Ja Przemka bardzo lubię, bo się mało właśnie odzywa. I tak sobie spędzamy czas w ciszy i tylko zawodowy gada. Co tam? Ej, komplet. Śruba i podkładka.
Nie, to był kanał.
Proszę państwa, proszę państwa.
To jest śruba kolejowa z podkładką.
No i podkładka, więc mówię komplet. Pierwszy dzisiaj. Stuk, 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 stuk. Także złom się nie opłaca. <clears throat> Jak widzicie, jak to Przemek napisał dzisiaj w komentarzu, lepiej na kanapie siedzieć, wiadomości 24 godziny oglądać.
Ta.
A, dobra, pauza. Bohaterem odcinka dzisiaj jest Wilo, bo wiadomo, że ma nowy magnes. Dzisiaj dziewicze rzuty wykonuje. Proszę bardzo. I kolejne jakieś blaszka grubsza. Pięknie.
O, taka już fajowa.
Piękne. Fajowa, no. I wszystko tutaj w jednym miejscu mniej więcej wyciągamy. A zawodowy zbieracz złomu. Magnes sobie zaklinował. Zobaczymy, czy coś wyjdzie, bo tutaj coś się rzuci magnes, to coś wychodzi, moi drodzy. No jest. Jest kółeczko takie jeszcze jedno.
O, ale takie lepsze.
No i taka blaszka pod spodem. Mój magnes już na dwie strony łapie, ci powiem.
No bo on się nauczył, nie?
No, już jest taki doświadczony bardziej. Coś tam brzęczy w wiaderku. <clears throat> Jesień, moi drodzy, jesień się zbliża. Chyba się już zbliżyła tak naprawdę. Dobrze, włączymy się, jak będą jakieś konkrety. Ja mam trzecie kółko, moi drodzy, takie. A Przemek mówi, że ma same pręty dzisiaj, więc... A ja takie oto kółeczko, taki dysk. Kółeczko do kółeczek.
Jak magnes? Dobry? Trzyma się?
Dobry, dobry.
Dobry, dobry.
Ciężki.
Ciężki.
Ale dobry.
Myślę, że się zwróci szybko, nie? Co powiesz?
Możliwe.
W tym sezonie jeszcze?
A chyba nie.
Chyba nie. No to na wiosnę najpóźniej. Pauzujemy. Włączyłem się, moi drodzy, bo mam sygnał. Rzuciłem sobie magnesem i tak chwycił fajnie. Lubię, jak on tak chwyta konkretnie. Coś tam wychodzi. Coś tam wychodzi. Jest to. Jest to. Przemek, taka piękna podkładka kolejowa.
O!
Nietypowa, taka szeroka. Proszę bardzo. Ledwo utrzymuję to w dłoni. Ach, piękne. Coś tam jeszcze było i spadło. A to się wyłowi. Oj, oddaj. Oddaj. Oddał magnes. Trzy takie. Trzy otwory. Co powiecie? Piękna. Wiaderko złomu nazbieram, będę szczęśliwy. No co spadło z tego magnesu? Jak, Przemek, co masz?
Kątownik.
Kątownik. Nie wiem, czy to widać stąd, ale coś tam... O, było słychać. Dobra, pauzujemy. Ja mam pręcik oraz taki dynks mały. Idę do Przemka trochę pofilmować tam, co on będzie wyciągał. Pauza. No jest śruba kolejowa, taka zarośnięta. Przemek, nie masz bazy. No daleko trochę. O, ciepnij.
Nie coś.
Dobra, nieważne. Sensei, tak się nazywa magnes?
Sensei.
Sensei, no. Drugi komplet. Na żywo. Nic nie było ustawiane. Ja go tam nie rzuciłem szybciej, żeby Przemek wyłowił. Nie, nie.
No, to już jest waga.
Jest waga. No to siup. Trafione było chyba. No tutaj będzie, ci powiem, się działo. W tym miejscu. Postanowiłem Przemka nagrywać, bo ja to już jestem nudny, ale Przemek ma dzisiaj nowy magnes, nową linę, nowe wszystko, nowe rękawice.
Wszystko nowe.
Wszystko nowe. Ja mam stare, więc nie ma co już pokazywać. Jak tam idzie coś?
O, tu jest zaczep kamienie. Jest tak ciężki, że ciężko wyczuć, czy coś złapał, czy nie.
No, czy coś ma, czy...
Dopiero jak go fest bloknie.
O, trochę dalej. Piękna była dziś pogoda, ciągle jeszcze jest, moi drodzy. A my sobie nagrywamy tutaj na spokojnie. Co Przemek tam wytarga teraz? Wytarga coś czy nie?
No nie, to może wyłączę, a wtedy coś złapiesz. Pauza. Zawodowy też ma kolejowy jakiś fant. Takie coś stare jakieś. Wygląda na kolejową śrubę jakąś taką z podkładką, nietypową, ale jest. A Przemek co wytarguje?
Też jakiś kawałek czegoś.
Kawałek też śruby chyba.
Pręcika śruba.
Aha. Złom do złomu i pójdziemy do domu. Pauza. No ja mówię przed chwilą Przemkowi, że ma dwie podkładki kolejowe z śrubami, a on mówi, że o! I wyciąga trzecią. No to dobry dzień. Magnes się popisał, powiem Ci.
No.
Rzut. No, prawie trafiony.
Tak.
Się znajdzie.
No jest tego tu trochę.
Jest.
Obrywka jeszcze dużo da.
No. Bobrówka to taka nasza dankówka. Pozdrawiamy Artura z kanału Kaniów Czysty jest 3 kropki. Będzie coś, Przemek, na żywo? Się tu łowi.
Się łowi. No taki coś.
Magnes. Jest blaszka.
I pręcik.
I pręcik. Prawie co rzut to jest coś w tym miejscu. Także co? Także pauzujemy. Włączyłem nagrywanie, panowie i panie, bo i zawodowy dzisiaj ma komplet, czyli podkładkę kolejową i śrubę.
O!
A Przemek też coś wyciąga konkretnego. Same konkrety, moi drodzy.
To jest chyba ciężarek.
No, taki ze sklepu.
A nie, pusty.
A nie, pusty w środku. To taki oszukańczy ciężarek. <laughs> Podkładka i śruba, moi drodzy. Przemek już chciał zmieniać miejsce, a mnie nie, nie, poczekaj tu chwilę, bo... Co masz, panie? Panie Przemysławie, no proszę. A my, mówi do mnie przed chwilą tak, tyś już to wszystko wyczyścił. A ja mówię do niego, nie, bo tu jak ty miałeś dwie czy trzy podkładki z śrubami, to tu jeszcze jest potencjał. I tu jest potwierdzenie tych słów, moi drodzy, że nie należy się stąd ruszać dzisiaj. W tym miejscu trzeba szukać i wyciągać takie skarby.
Trzeba szukać. Nie trafiony.
Piękne dzisiaj, piękne rzeczy wyciągamy. Magnes twój będzie zapamiętany na długo. Przez publiczność, przez zawodowego i przez ciebie samego. Pauza.
Jest fajny.
Jest fajnie, pauza. Mówię przed chwilą do Przemka, że tu pod nogami normalnie podkładki wyłażą i wyszła taka podkładka z podkładką kolejowa.
Do bazy. Wiaderko coraz cięższe, a jeszcze antenę samochodową jakby chciał ktoś kupić, to mogę sprzedać tanio. <laughs> Jak tam Przemysław?
Echo.
Echo.
Jakiś tam drobnica.
Drobnica, ale powiem wam, że pod nogami normalnie wychodzą. A ja tu wcześniej byłem godzinę. W poprzednim filmiku. Godzina w Bobrówce chyba się nazywa ten filmik. A tu jeszcze wychodzą artefakty. Polecam cały tydzień kanał Zbieram Złom, moi drodzy. Zbieram złom przez zlom. Link będzie pod filmem. 59 subskrypcji ma kolega. Zróbmy coś, aby miał więcej, aby go zachęcić do działań. Chłopak wyciąga złom z lasu, rowerem zwozi na gospodarstwo swoje. Fajny kanał taki. Na razie tak słabo trochę nagrywa, ale się nauczy, ja myślę. No i oczywiście każdy może wesprzeć zbiórkę zawodowego na kangurka. Tam też będzie link pod spodem. Złotówkę nawet można wpłacić. Nie trzeba 50 zł. Można złotówkę, można złoty 50, można nawet 2 złote. Alina moja postanowiła odpłynąć, moi drodzy. No i jeszcze,
A ta miała pływać i nie pływa. Topi się.
no właśnie. A jeszcze pod filmem będzie link do zbiórki na operację Filipa. Oczywiście do końca roku polecał go będę. Mam nadzieję, że chłopak uzbiera na tę operację, ten zabieg. Filip z kanału W Garażu. Pozdrawiamy Cię, Filip, tu z Bobrówki, a tymczasem Przemek coś wyciąga.
Nie.
Nie, a widzę, że się lina pręży.
Chyba nie.
Chyba nie?
Nie, bo nie jest taki ciężki.
Aha, po prostu jest ciężki magnes. On prawie 3 kilo waży. 2,70, 2,700, co?
2, no 2,6, 2,7.
2,600, 2,700. Dobra, pauza. Chyba mam nie pauzować, moi drodzy, bo tu coś się zapauzuje, to wyciągam jakieś gadżety.
O, o, o.
3 gadżety plus śruba kolejowa. A Przemysław też tutaj ma chyba branie. Skaży mnie, пожалуйста.
O, śruba.
Dawaj.
Śruba.
Śruba. Super, super, moi drodzy. Super fanty. Jedno wiaderko uzbieram dzisiaj, będę szczęśliwy. Przemek też sobie jedno uzbiera i będziemy mieli parę złociszy. Pauzunia. Przemek sobie znowu blaszkę ładną wyciągnął. A przy okazji efekty dźwiękowe.
No, ze śrubą.
Mamy darmowe efekty dźwiękowe. Kawałek żeliwnej rury, a Przemek się przenosi na drugi brzeg. Tutaj i
Ja chyba pójdę bardziej pod most. Tu jest za głęboko.
pod most. Aha.
Dla mnie. O! Chodzi wyjść.
Właśnie dzwony przestały bić, a ja wyciągnąłem sobie śrubę kolejową. A Przemek zmienił miejsce, bardziej pod most się udał. A ja mam tutaj bazę bliżej, na kamyczku. Spójrzcie, jak to wygląda. Niewiele może objętościowo, ale kilogramy są. Kilogramy są, moi drodzy. A Przemek tam coś ciągnie. Jest coś?
Pręcik.
Pręcik. Przyjemne, pożyteczny, moi drodzy. Świeże powietrze, sprzątanie środowiska, jakiś zarobek. No i integracja. Poznawanie się wzajemne. Proszę bardzo. Ja mówię za dwóch, także Przemek się wcale nie musi odzywać nic. On tylko mówi, co tam złapie. Pręcik, blaszka, śruba,
Podkładka.
podkładka <laughs> kolejowa. Pozdrawiamy Jakuba z Sandomierza. On dzisiaj uruchomił taką aukcję. Aukcję, można kubek kupić i pieniądze z tej aukcji będą przeznaczone na żywność dla psów w schronisku, także zachęcam do udziału w tej aukcji. Ja zrobiłem też filmik reklamowy dzisiaj tej aukcji, no i do piątku trwa ta akcja z tą aukcją i można wesprzeć Jakuba w jego akcji wspierania psów ze schroniska. To były reklamy. Pauza. Wyciągnąłem wcześniej, żeby sprawdzić, co to jest, także... Ale jest to żelazko, moi drodzy. Żelazko dość ciężkie. No. Takie fanty to my lubimy, co, Przemek?
No, no, takie tak.
Takie. Bobrówko, pamiętaj, takie fanty. Żelazko do żelaza. Kończy nam się dzień powoli, ale jeszcze coś połowimy, może coś się jeszcze ciekawego wydarzy. A tam Przemek, nasz przyjaciel i jego nowy magnes. Sensei!
Sensei.
Sensei!
Sensei.
Sensei!
Daj radę.
Daj radę. Czyli jesteś zadowolony z zakupu, co?
Oczywiście. Przynajmniej na razie.
Patrzcie, zadowolony człowiek. Człowiek i jego magnes. <laughs> Pauzunia. Jest śruba taka. I jest pieniążek na końcu, 1 grosz. Patrz, jak nasz tort stoi. Widzisz go?
Aha.
<laughs> No i jest podkładka kolejowa, pręcik.
No.
Coś tam spadło jeszcze z tego magnesu. Także jak widzicie, kasiura wychodzi z wody.
Jeden grosz. Biorę grosza.
Coś większego, nie mogę.
O. Wiaderko się uzbiera, moi drodzy, do wieczora, czy do końca naszych łowów chyba.
O, o, o.
O, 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 coś tam widzę, że ciągniesz. Tak, tak. Tak, tak. Idę do tego. O, jakie ładne.
Zębatka.
No popatrz. Jeden żelazko wyciąga, drugi zębatkę.
Już się bałem, że to końcówka od bomby.
A to zębatka.
Ale końcówka to końcówka. Nie, no to jakaś zębatka była jakaś fajna taka, nawet nie zużyta, nie?
O, od czego?
Szkoda jej było wyrzucać do rzeki, nie?
Aha. Nie wiem, no.
Może komuś wypadła z kieszeni.
Nie, był kiedyś dobrobyt za komuny, wiesz, to oni złomu nie zbierali, wiesz. Czy się stało, czy się leżało, to się należało.
Tak jest.
Dzisiaj są inne czasy. Przemek i jego zębatka zmierzają do wiadra, a ja pauzuję. Przemek twierdzi, że to kawałek szyny zardzewiałej. Ja się zgadzam tylko z tym, że zardzewiałej. Ale co to jest, to... A, na szynę to chyba za miękki, za cienki.
O, a. No ale było kiedyś może.
Może było i przez lata, no... Tak by chciało wyglądać trochę.
Może tylko chce tak wyglądać.
Albo chce, albo udaje szynę. A ja to mam takie dziwne pociągnięcie, moi drodzy. Ale nic z tego chyba nie będzie. To miejsce ma potencjał. Stoimy cały czas w jednym miejscu. Mniej więcej. I wyciągamy podkładki kolejowe, śruby kolejowe, stare szyny, kawałki. O, coś łapie mi do dna. Tam zasypane jest coś pod tym mułem jeszcze.
O!
I co to jeszcze wyciągamy? Przemek, pompki rowerowe, tak?
No taką miałem kiedyś.
No to może twoja jest nawet.
Do kolarki. Jeszcze działa!
Działa. No proszę.
Jeszcze działa! <laughs> Kusza, pamiętam.
<laughs>
Może moja?
No mówię, że twoja, no. Cały czas do dna łapie magnes. Tam coś jeszcze jest, moi drodzy. Pod wodą i pod tym dnem gdzieś się kryje. Kryją się skarby, bo magnes się przyczepia. A nie chcę mi się tam nurkować ręką, bo będę miał mokry rękaw. Także Blaszki, nie blaszki. Co tam, Przemek? Dawaj, bo...
No nie wiem, tak się mi jakoś coś...
O.
O.
Dynks taki, nie? Mały.
No nie wiem, czy to nie jest...
Na pocisk?
Mhm.
Trochę tak wygląda jak pocisk, no.
Może tak wygląda, chociaż nie, no może nie. Może ja, może nie, nie wiem. Dobra, nie będę mówił, bo nie wiem.
Dobra.
Rzucimy, zobaczymy.
Lepiej nie mówić. A!
Nie, to nie pocisk.
To nie pocisk, nie. <laughs> Wyrwał to Przemek ręcyma swoimi chyba z dna. Jak to Przemek ma w zwyczaju.
No to są jakieś dwie złączki takie tutaj widać. Pręt przechodzi i miedź jeszcze jakaś.
No, no, no. I kawałek miedzi jest, także jest trochę miedzi.
Zwój miedziany.
I taki złomik. Pięknie. Cały czas w jednym miejscu, moi drodzy, jesteśmy. Cały czas. Ja mam prawie już pełne wiadro, no tak 3/4 wiadra. Przemek też. Wow. Rzuty wykonuje.
Nie chcę się tam iść.
Pauza. Mamy już słabe światło, ale mimo że tego, że słabe światło jest, kolejny zestaw promocyjny, czyli śruba i podkładka kolejowa u zawodowego. A Przemek też wyhacza co chwilę jakieś rzeczy. Jakieś rzeczy z tej rzeki. Idziemy. Będziemy kończyć, moi drodzy. Niedługo podsumowanie zrobimy gdzieś tam. Może na moim aucie albo gdzieś. Pokażemy wam, co mniej więcej wyszło dzisiaj z rzeki. Cyk do wiaderka. Przemek mówi, że znalazł to na koniec, także chyba będziemy kończyć powoli, bo dnia ubywa. No fajne takie, powiem ci, takie do samoobrony, albo bumerang.
No,
Tylko bumerangi wracają, jak rzucisz, także wiesz.
u nas noc zastanie.
Lepiej nie rzucaj do bazy, bo <laughs> wróci.
Myślisz?
A jak widać na tym obrazku załączonym tutaj, moi drodzy, dzień się już kończy powoli, więc będziemy się zawijać do auta i tam jeszcze pokażemy wam, co mniej więcej wyszło dzisiaj z Bobrówki. Oczywiście obejrzą tylko ci, którzy wytrwali do końca. A tutaj coś mi też ciągnie magnes, ale tu wiele rzeczy jest, moi drodzy, zagrzebanych pod piaskiem. Mały taki dynks. I jeszcze mniejszy drugi i trzeci. Także zmierzamy powoli ku końcowi, moi drodzy, bo już się robi coraz ciemniej. My jesteśmy już pod autem, czy przy aucie. No i nie będziemy takiego podsumowania wam robić szczegółowo. Tylko tak, na wagę to moim zdaniem jakieś 15 kilo. Przemkowe moje, no powiem wam, że cięższe. Może objętościowo mniejsze, ale Przemek złapie jedno i drugie, jak według ciebie.
No, tu jest więcej.
Moje cięższe.
To grubsze kotlety są.
A to jest też moje, bo Przemek się po prostu nie chce tego do domu brać. Tu jeszcze jakiś pręt jest i magnes. Także dwa pełne wiadra w godzinę z hakiem.
W godzinę.
Przemek tu, ja to drugie. No to pakujemy do bagażnika i...
Także ci to wiesz.
Daj luzem, daj luzem tego pręta. Możesz tak ciepnąć, wiesz to. To jest auto takie.
No nie, no co ty.
No takie ono jest, no.
Panie.
O, proszę bardzo.
O panie. Jeszcze tamten pokręta są.
Także to tamto jeszcze z prętem, no. Tu jest magnes. Także dziękujemy Wam, że byliście z nami, moi drodzy. Magnes się przyczepił. Jak widzicie, przez godzinkę można na dwa magnesy nazbierać. Nie wiem, tu będzie z 20 kilo chyba nie będzie z mojego wiaderka. Z 15. Powiedzmy, że twoje 15, 30 kilo. Jakieś być może 30 zł w porywach. Tak hobbystycznie. Także pozdrawiamy Was serdecznie, tych wszystkich bohaterów, którzy wytrwali do końca. Pozdrawia Przemek, pseudonim Wilo.
Pozdrawiam.
Pozdrawia Robert, pseudonim Zawodowy Zbieracz Złomu. Widzimy się w następnym filmiku. Do ważenia, do ważenia, moi drodzy.